Witam o poranku wszystkich ponownie. Odnoś-, będziemy nagrywać tutaj odnośnie standardowo programowania C N C. Tym razem będziemy bazować na pewnym rysunku, który przesłał mi jeden z widzów oraz prze-, przesłał także prośbę, aby doradzić mu, jak wykona-, wykonać taki profil detalu toczonego. I teraz przy, czy, przy, przeczytajmy wiadomość, którą nam napisał. I tutaj widz napisał tak, to Marcin ma na imię, jeśli nie mylę. Witam, lubię Pana kanał na YouTube. Po tym wszystkim zrobiłem podstawy C N C. Fanów tyl-, tylko w U K, bo tam mieszkam na emigracji. Mam piętnaście pytanie odnośnie kątów na rysunku technicznym. Odpowiedziałby Pan, by Pan e, lub zrobił filmik, jak obliczać X lub Z. Bardzo proszę o pomoc. A więc o, widzowi Marcinowi chodzi o wykonanie tego profilu. Jakby od tego punktu. Może ja to wrzucę print screena i na e, Painta, czyli zobaczmy sobie tutaj. Jemu chodzi o rozpisanie tego profilu tutaj o, z tych wszystkich punktów. O, tak. Później tu mamy kolejny rowek, później będzie robiony. Później idziemy do tego miejsca, do tego. W zasadzie o to, o to mu chodzi, tak? Czyli tutaj te punkty. Chodzi o od tego punktu do tego, kolejny, kolejny i tak dalej. A, a więc e, musimy obliczyć ten punkt, kolejny, kolejny i tak dalej. W związku z czym a, zacznijmy może, jak to zrobić najłatwiej, a później a, jak w, o, analitycznie przeliczyć dokładnie punkty, gdy już musimy um, konkretne wartości tutaj podać. Fanuc umożliwia łatwiejszą formę rozpisania kodu, a więc o, Przyjmijmy taką właśnie wersję i zobaczmy, co mamy za informację na temat, na temat samego tutaj rysunku. A więc tak, język, detal jest opisany rysunek w języku angielskim, ale to sobie z tym poradzimy, bo akurat znajomość języka angielskiego nie jest dla mnie kłopotem. A więc tak, szybko. Mamy chamfer, to jest faza, która ma wartość dwa milimetry. dwa to jest ta szerokość od tego miejsca do tego oraz a jej pochylenie jest piętnaście stopni, czyli jakby od tutaj od zera stopni pochylamy ją piętnaście stopni w dół. To jest a pierwsza rzecz. Tutaj mamy wartości a, podane trzynaście dziewięćdziesiąt osiem, to jest dla tej średnicy. Później kolejna T I R to jest a Total Indicator Runout, czyli całkowite bicie, ale to nie ma teraz dla nas znaczenia, ponieważ my będziemy w środku tej tolerancji wykonywać nasz program. OK. Kolejna średnica jest tutaj, czyli to jest w klasie dokładnie piętnaście zero osiem. Tutaj mamy podpowiedź, że to jest klasa szósta J. I później mamy dojście do tego miejsca osiem, dziewięć, trzeba będzie policzyć. trzynaście dwa przecinek jeden, tu mam osiem, dziewięć, więc te wszystkie wartości trzeba będzie policzyć, troszeczkę to nam to zajmie. A i tu mamy fazę kolejną, czterdzieści pięć stopni do średnicy. No nie mamy wartości podanej. Zobaczmy, co tu mamy za wartości. A tutaj chyba Marcin tego punktu nie będziemy w stanie przeliczyć, dlatego że brakuje nam dwóch podstawowych rzeczy. Brakuje nam a, w zasadzie jednej, z, e, um, którą potrzebujemy, która jest niezbędna, a więc tak, a nie mamy zeta tutaj ewentualnie, tak, czyli tej wartości, bądź um, czyli od zera do z, bądź średnicę bym potrzebował. Ta średnica pewnie gdzieś tutaj jest opisana, właśnie na tym, na tej części, której nie widzimy, więc niestety tutaj nie będę Ci mógł pomóc, po prostu chyba że za, założymy jakąś a, wartość i wtedy y, tak to opiszemy. A więc e, zacznijmy szybko pisanie programu samego profilu. Spróbujemy może na wersji siódmej zrobić to.
Ok, i tutaj mamy, ja korzystam sobie z Simco Edit, o, bardzo dobry program do programowania, więc polecam. I teraz mamy tak. Um, rozpoczynamy programowanie, czyli standardowo ja to szybko przyspieszę troszeczkę. Mamy pierwszą rzecz, stawiamy dwa procent. Następnie numer programu, Fanuc, zaczyna się od O i cztery cyfry. Następnie idzie linia bezpieczeństwa G zero, G czterdzieści, G, ja ją też skracam troszeczkę, czterdzieści, G osiemdziesiąt, G dziewięćdziesiąt pięć, i jeszcze dajmy G dziewięćdziesiąt, G dziewięćdziesiąt. Możemy sobie nasze G pięćdziesiąt cztery wstawić i wywołujemy narzędzie zero jeden zero jeden, a dajemy mu e, ograniczenie na przykład do trzech tysięcy, do S dwa tysiące i prędkość skrawania załóżmy sto pięćdziesiąt M cztery. Będziemy nożem e, skrawać, a wykonywać e, przy takich parametrach. Czyli tak, idziemy do punktu G zero Z, e, niech będzie dwa milimetry i ustawiamy się tutaj w tym miejscu gdzieś poniżej. Będziemy musieli te wartości już sobie wtedy przeliczyć. Teraz jak to zrobić? Momencik tutaj tak, podjedziemy do X dwanaście, jedenaście może. O. Teraz musimy sobie policzyć te wartości tutaj i teraz jak, jak od czego zacząć? Musimy, potrzebujemy ten punkt. Musimy tutaj a, utworzyć trójkąt. Może wróćmy do Painta. Czyli tutaj powstaje nam o, pewien trójkąt. O, tutaj. A, i my potrzebujemy, ponieważ mamy wszystkie wartości, ponieważ mamy wszystkie wartości odnośnie rysunku, potrzebujemy, ale nie mamy właśnie tego początku dojazdu narzędzia, czyli musimy na bazie takiego trójkącika policzyć sobie ten pierwszy punkt. I teraz jak to, jak to zrobimy? Yy, może tak. Zacznijmy od zasad, jakie tutaj będą rządzić. A więc będziemy musieli skorzystać z funkcji trygonometrycznych. W tym przypadku to będzie tangens. I teraz zobaczmy, jak to będziemy wykonywać. Mamy tak.
Ja wykorzystuję sobie Painta, ponieważ nie mam tutaj a, jakiejś aplikacji specjalnie inżynierskiej do tego tytułu, tytułu. Zresztą nie będzie to nam potrzebne, ale do rzeczy. Mamy trójkąt. Z takim mamy trójkątem do czynienia. Tak, i opiszemy go sobie. To jest tak, A, to jest A, B, C. I tu mamy kąt na rysunku podany. Wiemy, że to ma pochylenie piętnaście stopni, w związku z czym ten kąt tutaj w tym miejscu ma wartość piętnastu stopni. Czyli musimy policzyć sobie te A. Jeżeli policzymy wartość A, bo to jest nasza teraz powiedzmy tutaj nie e, tak x, to jest nasz x, to a musimy wtedy od średnicy odjąć wartość A pomnożona przez dwa i wyjdzie nam wartość początkowa dla tego, dla tej średnicy. I teraz mamy tak. Liczymy sobie. Um, ja już nie będę tutaj w, w szczegóły wnikał w funkcje trygonometryczne, jak one działają, bo to już jest powiedzmy na, na poziomie podstawówki, więc kto zapomniał, bo być może tak jest, że wielu, wielu jednak osób, no nikt na, nikt na co dzień nie używa funkcji trygonometrycznych, w związku z czym zapominamy pewne rzeczy, więc sobie tutaj warto to przypomnieć. E, więc tak, e, zaczynamy. Piszemy, oblicz, musimy policzyć tangens piętnastu to jest stosunek A do B, czyli A do B. Wartość B mają, mamy podaną, ponieważ ona tutaj wynika z tego opisu dwa milimetry, czyli B jest podane, B ma wartość dwa. Może ja to cofnę, żeby troszeczkę bardziej to przejrzyście było. B równe jest dwa. Czyli piszemy, obliczamy sobie tangens z piętnastu najpierw. Tangens z piętnastu równa się piętnaście tangens równa się zero przecinek dwadzieścia sześć. Skopiujemy tą wartość. Tutaj ją wkleimy. Ona będzie strasznie długa, więc ja sobie daruję, zaokrąglę to do zero przecinek zero dwadzieścia sześć i następnie zero przecinek dwadzieścia sześć i mamy A do dwóch. W związku z, bo ma, mamy dwa podane. Teraz musimy e, przeliczyć na nasze A, więc obustronnie mnożymy dwa i tak, tu nam się skraca i to ta zero dwa, zero dwadzieścia sześć razy dwa jest zero pięćdziesiąt dwa równa się A. Czyli to jest nasz wynik. Można powiedzieć, że to jest, yy, przeliczyliśmy tutaj już sobie. O. Tak, czyli to jest nasza wartość, to jest nasz wynik zero pięćdziesiąt dwa, czyli i teraz w programie wpisujemy zero pięćdziesiąt dwa, ale trzeba, e, trzeba tutaj odjąć, ponieważ dwa, tą wartość pod, podwójnie, ponieważ my średnicowo pracujemy, a więc trzynaście dziewięćdziesiąt osiem dajmy, trzynaście dziewięćdziesiąt osiem minus i w nawiasie zero pięćdziesiąt dwa razy dwa. Zamykamy nawias, równa się dwanaście dziewięćdziesiąt cztery. A więc ta nasza pierwsza wartość dojazdu, wracamy do programu, równa się G zero, damy G jeden, załączymy kompensację G czterdzieści dwa. Kto nie wie, co oznacza G czterdzieści dwa, to zapraszam, jeden z filmów, a dokładnie moich, wyjaśnia, na czym polega kompensacja, bo to musicie załączać przy przejściach wykraczających oraz na łukach, czy też na przejściach po skosie. Czyli G jeden, Z zero, X dwanaście, tam nam wyszła wartość dwanaście dziewięćdziesiąt cztery, X dwanaście dziewięćdziesiąt cztery. Następnie wracamy, odnosimy się do programu i podajemy sobie posuw jakiś przykładowy. I teraz podajemy ten punkt kolejny, czyli potrzebujemy ten punkt tutaj. Ten punkt. A ten punkt ma wartość, e, możemy w Fanucu zastosować takie e, pochylenie, czyli G jeden, X, Z minus dwa, bo to jest wartość dwa milimetry szerokość fazy, pod kątem i tutaj jest przeliczane od A, od, tu jest zero, dziewięćdziesiąt, a tu jest sto osiemdziesiąt.
W ten sposób. No, to, to jest zero stopni, dziewięćdziesiąt, a tu mamy sto osiemdziesiąt, więc e, pochylenie tego równa się sto osiemdziesiąt minus piętnaście, czyli A sto sześćdziesiąt pięć. I on sobie już dojdzie do tej średniej. Chociaż my mamy wszystkie wartości, to może e, zamiast pochylenia wpisywać, to piszemy wszystkie wartości x, tam było trzynaście, dziewięćdziesiąt osiem. Następnie co my tu mamy? Z, Z minus dwadzieścia jeden i pół. Kolejne, co my tu mamy? Sprawdźmy na rysunku pełnym, czy mamy te wartości podane. Minus osiem, to jest podane również, więc tutaj mamy ten kolejny punkt, to jest trzydzieści dwa przecinek jeden minus osiem dziewięć. osiem przecinek dziewięć równa się dwadzieścia trzy, Z minus dwadzieścia trzy i dwie dziesiąte, a do średnicy, tutaj mamy średnicę czternaście dziewięćdziesiąt, dajmy piętnaście, czyli G jeden, w zasadzie tego G jeden nie musimy pisać, średnica była x i, i to był wartość Z miała, była taka, a x czternaście, piętnaście. Ok, teraz, czyli jesteśmy teraz w tym punkcie. Przechodzimy do punktu kolejnego. Punkt kolejny to trzydzieści dwa i jeden, Z minus trzydzieści dwa i jeden. Później kolejna wartość średnicy jest tutaj podana, czyli ten, ten punkt e, znajduje się w tym miejscu siedemnaście, czyli x, x siedemnaście, x siedemnaście i e, następnie przenosimy się, tu musimy sobie przyjąć jakąś średnicę, ponieważ Marcin nam niestety nie podał tej, tej wartości, w związku z czym my przyjmiemy wartość na przykład dwadzieścia pięć milimetrów, czyli wpisujemy wtedy G jeden, x dwadzieścia pięć pod kątem A sto trzydzieści pięć milimetrów. I to jest nasz profil. Sprawdźmy, jak to na Wygląda. O. Tak, tu możemy najpierw nawet sobie troszeczkę wyżej dać, dwanaście. Czyli tak ten profil nasz wygląda. Na koniec um, odjeżdżamy G zero, y, X, nie wiem, czterdzieści, Z, G czterdzieści, wyłączamy kompensację, Z zero, Z pozostawiamy i wyjeżdżamy do pozycji domowej G pięćdziesiąt trzy, X dwieście pięćdziesiąt, Z trzysta pięćdziesiąt, wyłączamy chłodzi-, masz obroty i chłodziwo, M trzydzieści, koniec programu. Tak, mamy. No i tak by wyglądał nasz program. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Marcin, że Ci pomogłem w ten sposób. Daj znać w komentarzu albo napisz do mnie.